Wojciech Tarnowski, szkoleniowiec G K S Wikielec. Panie trenerze, jakbyśmy chcieli podsumować ten remis tutaj wywalczony na naszym boisku z Ruchem Wysokie Mazowieckie.
Na pewno z przebiegu tego, co widzieliśmy dzisiaj na boisku, pozostaje duży niedosyt, dlatego że byliśmy zespołem lepszym od y, drużyny z Wysokiego Mazowieckiego i powinniśmy ten mecz wygrać. Stworzyliśmy sobie sporo sytuacji do tego, żeby strzelić bramkę, ale albo za, zabrakło y, celności, y, odpowiedniego wykończenia akcji, albo na, na drodze y, piłce do bramki stawał bardzo dobrze dzisiaj dysponowany bramkarz gości. Pierwszy raz w tych rozgrywkach nie strzeliliśmy bramki, dlatego no, na pewno żałujemy, ale jestem bardzo zadowolony dzisiaj z postawy moich chłopaków, bo naprawdę dzisiaj mocno pobiegali, powalczyli. Tak naprawdę nie daliśmy tutaj przeciwnikowi za bardzo dojść do głosu w, w pierwszej linii. No i tym bardziej jest mi ich szkoda, że zasługując na, na zwycięstwo nie potrafiliśmy tego dzisiaj przypieczętować w postaci strzelenia chociażby jednego gola.
Dość taki twardy mecz z jednej i z drugiej strony, sporo żółtych kartek.
No tak, jak się walczy o każdy punkt, to, to tak jest. My bardzo szybko złapaliśmy kartki. Przeciwnik w drugiej połowie też otrzymał ich kilka. No ale tak jak się mówi w piłce, tak, jeżeli się nie da wygrać, to trzeba przynajmniej zremisować. My tego dzisiaj dokonaliśmy i w tej lidze każdy punkt się liczy, nawet ten dzisiejszy jeden.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.